Witam wszystkich zebranych. Mówi Zofia z Krakowa. Pobudka poranna. 6 czerwca, poniedziałek. Mateusza, rozdział 6, 24. Lepiej służyć Zbawicielowi. Nikt nie może dwom panom służyć, gdyż albo jednego nienawidzić będzie, a drugiego miłować, albo jednego trzymać się będzie, a drugim pogardzi. Nie możecie Bogu służyć i mamonie. Lekcje biblijne. Królewskie zaproszenie. Poniedziałek, 6 czerwca. Wesele to ważna uroczystość, ale królewskie wesele to szczególne wydarzenie. Zaproszenie przez króla na weselną ucztę to wyjątkowe wyróżnienie i zaszczyt. Obraz wesela królewskiego syna ma w tej przypowieści oczywiste odniesienie do Jezusa i jego Kościoła. Przeczytaj Mateusza, rozdział 22, werset 1-8. A Jezus odpowiadając mówił to do nich znowu w podobieństwach tymi słowy. Podobne jest Królestwo Niebios do pewnego króla, który sprawił wesele swemu synowi i posłał swe sługi, aby wezwali zaproszonych na wesele, ale ci nie chcieli przyjść. Znowu posłał inne sługi, mówiąc: powiedzcie zaproszonym, oto ucztę moją przygotowałem, woły moje i bydło tłuczone pobito, i wszystko jest gotowe, pójdźcie na wesele. Ale oni, nie dbając o to, odeszli, jeden do własnej roli, drugi do swego handlu, a pozostali pochwycili jego sługi, znieważyli i pozabijali ich. I rozgniewał się król, a wysławszy swe wojska, wytracił owych morderców i miasto ich spalił. Wtedy rzecze sługom swoim: wesele wprawdzie jest gotowe, ale zaproszeni nie byli gotowi. Jak ta część przypowieści odnosi się do sytuacji opisanej w poprzednim rozdziale? Jaki podobny temat pojawia się w niej? Zwróć uwagę, że król poczynił wszelkie niezbędne przygotowania. Zaplanował wesele, przygotował wystawną ucztę. Dopiero potem skierował zaproszenie. Wszystko jest gotowe, pójdźcie na wesele. Wszystko, co musieli zrobić zaproszeni, to przyjąć zaproszenie.
Zauważ, że jak niektórzy z zaproszonych wymawiali się, odrzucając zaproszenie. Niektórzy nie potraktowali zaproszenia poważnie, uznali je za rzecz błahą, nieistotną dla nich. Są ludzie, którzy nie traktują poważnie Bożego wezwania. Z różnych powodów nie są otwarci na prawdę. Inni odeszli, choć wiedzieli, że z różnych powodów, że zaproszenie jest autentyczne. Jezus powiedział, że droga zbawienia jest wąska, a ludzie znajdują różnego rodzaju wymówki, by odrzucić zaproszenie. Niektórzy kierują się ułudą materializmu. Wreszcie są i tacy, którzy nie tylko lekceważą zaproszenie, ale także prześladują tych, którzy je przekazują. Tak czy inaczej wielu odmawia udziału w weselnej uczcie. Zastanów się, co oznaczają słowa króla, że ci, którzy odrzucili zaproszenie, nie byli godni. Jak powinniśmy rozumieć to stwierdzenie wobec faktu, że wszyscy ludzie są grzesznikami? Czy niektórzy z nas są rzeczywiście godni królewskiego zaproszenia? Ostatecznie, jak się przekonamy, godność w biblijnym sensie opiera się na tym, co Chrystus uczynił i czyni dla nas. Nasza godność nie bierze się z nas, ale z tego, co pozwalamy Bogu czynić dla nas i w nas. Ze wszystkich powodów, z jakich ludzie odrzucają Boże zaproszenie, które stanowi dla ciebie największy problem. Na jakich obietnicach Pana możesz polegać, by stawić opór pokusie odrzucenia Jego zaproszenia? Dziękuję.